Witam serdecznie i zapraszam do kolejnej zabawy w typowanie spotkań na betsafe.com. Czy znów wytypujecie lepiej niż ja? Przed nami kolejna runda Ligi Mistrzów, druga i przynajmniej jedno pasjonujące spotkanie wszystkich w Polsce, czyli wizyta Borussii Dortmund na Etihad Stadium, mecz mistrza Anglii z mistrzami Niemiec, trzech Polaków w składzie, o ile rzeczywiście wszyscy trzej wystąpią w tym spotkaniu, bo zobaczmy teraz w meczu z Borussią Mönchengladbach wygrałem 5-0, Robert Lewandowski na ławce rezerwowych i pytanie, czy dlatego, że trener Jurgen Klopp postanowił dać odpocząć swojej największej gwieździe przed tym kluczowym meczem. Kluczowym, bo to tak naprawdę mecz o awans, mecz o drugie miejsce w grupie za Realem Madryt, który moim zdaniem jest jednak poza zasięgiem dla kogokolwiek w tej grupie, ale Borussia Dortmund po zwycięstwie 1-0 z Ajaxem, City po porażce w Madrycie. Jeżeli Borussia wygra, no, będzie bardzo bliska awansu, więc albo Robert odpoczywa, żeby mieć siłę na walkę z Vincentem Kompanymi, czyli Leonem Lescottem, czy kogo tam z tej swojej armii wystawi Roberto Mancini, czy też był to taki rodzaj nacisku na Roberta, żeby przedłużył kontrakt, którego nie przedłuża ciągle, odrzucił właśnie kolejną ofertę i trudno właściwie mu się dziwić, bo zaoferowano mu 100% podwyżkę, co niby robi wrażenie, ale to by było tylko 3 miliony euro za sezon, podczas gdy takie gwiazdy jak Mario Götze czy Marco Reus zarabiają dużo więcej, 4,5, a przecież Robert 30 goli w poprzednim sezonie jest kluczowym zawodnikiem drużyny, tak samo jak tamci, choć początek sezonu do niego nie należy, ani w reprezentacji Polski, ani w Dortmundzie. To już Kuba Błaszczykowski jest lepszym strzelcem. Teraz świetny występ w tym spotkaniu z Gladbach, dwie asysty i gol. Robert jeszcze w ten sezon nie wszedł. Może Jurgen Klopp chciał mu pokazać, że istnieje życie bez Roberta na Westfalenstadion, 5-0 bez jego pomocy. No ale myślę, że nie, że raczej przed tak kluczowym meczem jak ten z City no, nie osłabiałby swojej drużyny, wystawi w tym spotkaniu wszystko co najlepsze, czyli wszystkich trzech Polaków. Mimo to Borussia faworytem nie będzie. Na BetSafe kursy wyraźnie faworyzują gospodarzy. 1,74 za zwycięstwo City, 3,75 za remis i 4,50 za zwycięstwo Borussii Dortmund, która nie przekonała mnie w tym zwycięskim meczu z Ajaxem. Jeśli ktoś mnie przekonał, to właśnie Robert, bo zrobił to, co do niego należało. Po kiepskim dla wszystkich piłkarzy meczu on dołożył nogę wtedy, kiedy było trzeba i zdobył zwycięskiego gola na miarę 3 punktów. Natomiast jednak gra Borussii była równie kiepska, pełna pomyłek, błędów, jak w poprzednim sezonie, kiedy nie wyszli z grupy, zajęli ostatnie miejsce. Tu na Etihad Stadium jest tak wielu indywidualnie świetnych piłkarzy, że każdy błąd zostanie wykorzystany, a widzieliśmy, że i mylił się Neven Subotic i Mats Hummels, chociaż taki świetny zawodnik i moim zdaniem w przyszłości czołowy obrońca Europy i nawet bramkarz Weidenfeller, więc ja jednak w tym spotkaniu stawiam na City. Ciekaw jestem, czy Robert strzeli bramkę, ale nawet jeśli, a tego mu życzę, to ciężko będzie wygrać Borussii. No i tak stawiam 3-1 dla gospodarzy. Z innych ciekawych meczów sam nie wiem, co wybrać. Bardzo ciekawi mnie mecz Zenita Sankt Petersburg z AC Milan na przykład, w którym betsafe.com upatruje faworyta w gospodarzach, w Zenicie 2,14 na zwycięstwo Rosjan, 3,25 remis, 3,45 zwycięstwo Milanu. 11. pozycja w tabeli, sprzedanie właściwie pełnej jedenastki z dobrych zawodników i to takich, jeżeli odchodzi z drużyny Zlatan Ibrahimowicz czy Thiago Silva, no to zawodnicy, którzy wzmocniliby każdą drużynę z Barceloną czy Realem Madryt włącznie, zwłaszcza że tam problemy ze środkowymi obrońcami. Ale też i odeszli tacy kluczowi zawodnicy charyzmatyczni, no jak Alessandro Nesta, jak Clarence Seedorf, mimo że mieli wiele, wiele lat, no to ciężko bardzo znaleźć dla nich następców, nawet dla Filippo Inzaghiego, który teraz zresztą jest czołowym krytykiem. Mówi się, że to on może zastąpić trenera Allegriego, ale i Luciano Spalletti, trener Zenita, włoski trener Zenita Sankt Petersburg, który też ma problemy po kupieniu, po wywaleniu 100 milionów euro na transfery Hulka i Axela Witsela. No, zbuntowała mu się drużyna, która chce zarabiać tyle co tamci, po 5 milionów euro za sezon. Taki mały bunt na pokładzie, bo skrytykował te transfery i zarobki piłkarzy kapitan Igor Denisow, kapitan reprezentacji Rosji, i przez to z Aleksandrem Kierżakowem, który go wsparł, wylądował w rezerwach. No więc drużyna jest podzielona. Inni, jeśli głośno nie krytykują, to robią to po cichu i no nie jest to atmosfera sprzyjająca walce, czy w lidze rosyjskiej, czy w Lidze Mistrzów, ale myślę, że w tym meczu z tym osłabionym potwornie Milanem, który znowu w Serie A nie wygrał, bodajże 7 punktów zaledwie w 6 meczach, 11 pozycja w tabeli, aż przykro patrzeć na tą wielką niegdyś drużynę i stawiam tu na zwycięstwo gospodarzy, choć niewielkie, choć 1-0. Pamiętajmy, że Milan w pierwszej kolejce nie zdołał uporać się z Anderlechtem Bruksela. Z ciekawych spotkań chciałem jeszcze omówić Arsenal Olympiakos bez Wojtka Szczęsnego, ale jednak dysproporcja nawet po porażce z Chelsea jest tak duża, że może ciekawsze będzie spotkanie Porto z PSG. Z PSG nowa siła w Lidze Mistrzów. Zwycięstwo efektowne w tej pierwszej kolejce, gole i Zlatana i właśnie Thiago Silwy, ale rywal słaby, Dynamo Kijów, a tymczasem, przepraszam, Dynamo Zagrzeb, a tymczasem teraz naprawdę silny rywal wymagający FC Porto, które co roku sprzedaje swoich najlepszych piłkarzy, choćby teraz Hulka, ale zawsze znajduje uzupełnienie. Teraz wrócił z Olympique Marsylia Lucho Gonzalez i po prostu trzeba oglądać FC Porto choćby po to, żeby zobaczyć, kto za chwilę trafi do czołowych klub Europy, jakie gwiazdy się tam narodzą. Pamiętam, jak podziwialiśmy Hulka i Falcao razem, jak wygrywali Ligę Europy czy Puchar UEFA, już nie pamiętam, co to wtedy było. No i proszę, jeden jest czołowym strzelcem Ligi Hiszpańskiej w Atletico, drugi zaczyna karierę w Rosji, a Paris Saint-Germain, mimo że no jest trochę takim przypadkiem City z poprzedniego sezonu, no czeka na to potknięcie z silnym rywalem, czy właśnie tutaj zobaczmy, że i Betsafe.com też nie widzi faworyta w drużynie szejków naszpikowanych gwiazdami. 2,28 na FC Porto, 3,25 remis, 3,15 tylko sukces gości. FC Porto tak bardzo doświadczona drużyna w europejskich pucharach, regularne występy. Ja w niej po losowaniu upatrywałem wręcz zwycięzcę grupy. No zobaczymy, jak w starciu z tymi gwiazdami, ale niezgranymi spiszą się piłkarze FC Porto. Ja stawiam, że wygrają, że utrą nosa szejkom. Stawiam na zwycięstwo 2-1.